Siemanko, widzowie. Witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu. Co tutaj się stało? No ale dobra, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonem! O! Cztery legendarne! Wy to widzieliście? Co jest? Nową postać dostałem. Epicki! Jaki drop! Ogólnie no to kupiłem karnet. I sobie go dzisiaj całego odbierzemy. Klucz zadymiarza. Okej, tutaj są dwa. Są za jeden. Jak nie będę miał, to bierzemy Hanka. No ale dobra, zobaczmy dalej, jakie są nagrody. Dobra, ikona, widzowie. Okej. Bierzemy na dalej rzeczy. I dobra, ile to jest kredytów? Już mam dwa koła. Co jest? I dobra, jakby tutaj było strasznie faktycznie dużo kredytów, to ja bym mógł odebrać. Dobra. 5000 błyskotek ja biorę. Okej. Lecimy z kluczem przebrania. Są same za dwa. To co? Bierzemy Stu. Wow, i to jego wszystkie odmiany. Zadymiarze. Normalnie bym wziął albo Miko, albo bym wziął Miko, albo Charlie. Nie, chyba bym wziął albo Kiełka, Kieł, Lu i bym się zastanawiał nad Charlie. Nad tymi trzema postaciami. Ale tak to ja biorę Hanka.
Ło kurczę. I nawet 6 nagród pominąłem. Gdzie tutaj są te nagrody, które pomijałem? Co 18 zł ja mógł kupić lepszy. Dobra. <clears throat> O, tutaj. Nie kupujemy Megaboxa. Kurczę, nic dobrego. Dobra, bardzo rzadki i to była ostatnia, tak. Dobra, i teraz jak wejdziemy w Stew, to mam takiego, takiego, mam tego, mam tego, mam, o dobra, srebrny ładniejszy. Jeszcze mam tego. Srebrny najładniejszy. Co, przetestujmy go sobie. Albo wejdźmy tutaj. Popatrzmy sobie na skinki. No, chciałbym tego, no ale no. Niestety go nie mam. Leona mam sporo. Do niej mam wszystkie najlepsze. Chestera mam najładniejsze. Do Lili nie potrzebuję. Jak tutaj jest Panem P. Biorę go od razu. Dobra, mam najładniejszego pana P. Wow! Pan smoczy owoc. Ło kurczę, dobra, mocne. Tutaj go od razu zmieniam na ten gadżet, widzowie. Ulepszam go. Daję mu to.
Co 4 sekundy obrażenia od wybuchu zadawane przez następną przepełnioną walizkę pana P. A to wszystkie bioroboty z bazy macierzystej mają teraz 20% więcej zdrowia i zadają... Dobra, biorę to. Normalnie bym mógł wziąć Hypercharge'a do niego. Ale ja czekałem na tą chwilę. I ogólnie... O nie, bo dwa koła. Ała. Ile ja potrzebuję? Kurczę. A już miałem nadzieję, że będę miał na nim Hypercharge'a. To dobra, pierw przetestujmy pana P. Dobra, no to panu P od razu dam ten 10. level. I raczej będę zbierał na to, no ale dobra. Pierw, no to co, przetestujmy zwykłego pana P. Dlatego, że on ma takie same ataki jak ten tradycyjny agent P. I co? I zagrajmy sobie nim gierkę. Jezu, odcinek z karnetu, ale fajnie. Jeszcze miałem tytuł, czy co to ja tam dostałem? Oczywiście z karnetu. Jak widziałem, to za taką tradycyjną. Teraz, o, zabił go! Let's go! Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba ten bot i ogólnie ten gadżet. Już sobie wezmę ten gadżet. Wypuszczę ich sobie w to miejsce. O, let's go. Dobra. Let's go, wygrana. A teraz smoczy... Nie. Pan smoczy owoc. Najładniejszy skin do pana P.
No, jestem ciekawy, jak będzie wyglądał. Wow, dobra, zarąbiste to jest. To leci ten jego miecz. O kurczę, ja nie wiedziałem, że Pam jest taka mocna. Ale dobra, bo ja nawet nie widziałem tego, jak ja on wystrzelił. Ale przepięknie wygląda ten skin. O, widzicie, to jest owoc. To jest ten pingwin. To jest owoc. A ten owoc jest tak dobry. On się nazywa ogólnie pitaja. Pitaja to jest smoczy owoc. Dobra, ale zobaczmy to. Wow, jakie ładne. Wow. Mały mi jeszcze pomaga. Dobra, idealnie. Zabiję go. No i kurczę, no nie. Dobrze, to wyczekał, no. No dobra. A mam jeszcze na nim trochę pucharków. Ale przetestujmy teraz mojego Stu. Przetestujmy sobie go. Bo nie wiem, czy wy go widzieliście, jak ja nim grałem. On nie ma zwykłych animacji, bo on kosztuje 79 gemów. Jest to skin epicki. Okej. To już ludzie nie są tacy najsłabsi, no bo ja mam 300 chyba 50 czy coś takiego. No ale oczywiście 800 będzie na nim wbijana. GG. Okej, chyba tutaj zrobię tak. I go podjadę, dobra. Teraz, że w tym szybciej biegam, to się tutaj wycofam. Tutaj mam tą Piperkę.
Idealnie. Brawo. I wielkie starcie z szelką bym podejrzewał. Tak, z szelką. Wow, ona... Na jej miejscu ja bym wyczekał aż do samego końca. I ona to chyba właśnie chce zrobić. I nie mogę na to pozwolić. Kurczę, no nie. Miałem nadzieję, że jednak źle na przykład wyceluję. Dobra. Teraz największy test dzisiejszego odcinka. Mastro zbrojny, diamentowy, Stu, steampunkowy. Stu Maestro zbrojny. Stu Maestro zbrojny. Się ten oto nazywa. I co? I zagrajmy nim, widzowie. Wow, no ten Stu w tym szarym wydaniu jest przepięknym. Wow, jak on ładnie strzela. Wow, i za sobą zostaje... Wow, jeszcze ten ślad się tak długo utrzymuje. Dobra, i przepiękny jest ten Stu. Każdemu go polecam kupić. W tym mogę szybciej o wiele unikać. Ale on chyba wie, że ja będę unikał. No właśnie. Nie miałem co zrobić, ale Stu przepiękny, no. I Stu będzie wbijany. Stu będzie wbijany na te pucharki.
Jeszcze taki fajny dym leci za nimi. Wow, dobra, dla mnie Stu 10 na 10. Ja bym go dał na skina legendarnego. Nie wiem, czy jest on legendarny. Czy karnetowy też się tak liczy? Nie wiem, nie znam. A tak to według Supercella by mógł być to. Wow. Kieł. Kurczę, no nie. Top 3 padłem, ale co to w ogóle było? Mam równe 400 pucharków. Za chwilę będzie 500, a potem 800. Ej, ładnie wygląda to 400. Fajną ma tą szatę z tyłu. Jak chcecie, to wam jeszcze dogłębnie pokażę te inne. To jest ta standardowa. Tak, proszę bardzo. Mam jeszcze tą. Jest oczywiście ta moja i ja ją sobie ubieram. Chociaż dla mnie sam w sobie skin ładniejszy jest chyba ten. Nie wiem. Ten jest ładny, ale dobra, zostawiam tego. Jest on na pewno o wiele, wiele rzadszy. Jeżeli ja bym mógł nawet zobaczyć, ile by ten skin mój kosztował, czy on jest tylko i wyłącznie w karnecie. Nie, tylko nie epicki jest. Ten skin jest epicki? Dobra, nie spodziewałem się tego, no ale dobra, widzu. Tyle by dzisiaj było. Narka.